Popsuli łobuzy, no. Taką fajną karuzelę popsuli.
Olga z dziadkiem plac zabaw na zielonogórskim deptaku odwiedzają niemal codziennie.
Mają dzieci gdzie wejść i zabawić się przez chwilę, jak nawet rodzice robią jakieś zakupy, czy mają inne sprawy do załatwienia.
Olga doskonale zna wszystkie atrakcje, jakie oferuje deptakowy plac zabaw. To jej smutna reakcja na brak karuzeli, na której w sumie spędziła wiele godzin. Zdjęcia zdewastowanego placu wczoraj pojawiły się na stronie internetowej Radia Zielona Góra. Sprawę natychmiast nagłośnił Radosław Brodzik, w minionej kadencji miejski radny, który przyczynił się do powstania tego miejsca.
Zaczyna się od kopnięcia śmietnika, kończy się na wybijaniu szyb, kradzieży i tak dalej. To trzeba tępić, to jest po prostu wandalizm, głupota.
Brodzik w poniedziałek udaje się do Komendy Miejskiej Policji, aby zgłosić przestępstwo. Sam wyznaczył też nagrodę 500 zł za złapanie lub wskazanie wandali, którzy zniszczyli karuzelę. Pula za złapanie wandali szybko się zwiększyła. Kolejne 500 zł dorzucił Filip Gryko, radny klubu Zielona Razem, który razem z radnym Brodzikiem doprowadził do powstania placu zabaw.
Przykra sytuacja, no można powiedzieć jakaś debilna nawet, że ktoś odważył się zniszczyć taką rzecz, która służy dzieciom, tak? No, irracjonalne.
Dziadek Olgi cały czas nie może uwierzyć w to, że w centrum miasta dochodzi do tego typu sytuacji i dlaczego nie można ustalić, co się stało.
To się w głowie nie mieści, żeby takie rzeczy się działy w centrum miasta przy pełnym monitoringu.
Radny Filip Gryko podkreśla, że obecnie rozmowy o miejskim monitoringu wchodzą w decydującą fazę. W drugiej połowie tego roku powinniśmy poznać konkrety. Problem stanowi odpowiednie zlokalizowanie centrali monitoringu.
Monitoring wiadomo, że nadaje się do modernizacji. Obecnie czekamy na możliwość skorzystania z funduszy unijnych.
Karuzela prawdopodobnie w ciągu najbliższych dni zostanie naprawiona. Pytanie, co z profesjonalnym miejskim monitoringiem, na który czekamy już od kilku lat.